Z Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz po rozmnożeniu chlebów ludzie, którzy pozostali po tamtej stronie jeziora, zauważyli, że nie ma żadnej łodzi poza jedną i że Jezus nie wsiadł razem ze swoimi uczniami do łodzi, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. Z Tyberiady przypłynęły inne łodzie do tego miejsca, gdzie jedli ów chleb po modlitwie dziękczynnej Pana. Gdy jednak ludzie zobaczyli, że nie ma tam Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi i popłynęli do Kafarnaum, by szukać Jezusa. Kiedy go tam znaleźli, po drugiej stronie jeziora, zapytali go: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? Jezus odpowiadając, rzekł im: O tak, mówię wam, szukacie mnie nie dlatego, że zobaczyliście znaki, lecz że tymi chlebami najedliście się dosyta. Zajmujcie się nie tym pokarmem, który marnieje, lecz pokarmem, który pozostaje na życie wieczne. Da go wam Syn Człowieczy, którego Ojciec Bóg oznaczył swoją pieczęcią. Odezwali się wtedy do Niego: co mamy czynić, aby spełniać dzieła Boże? Jezus odpowiadając, rzekł im: na tym polega dzieło Boże, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Dziś wracamy do lektury szóstego rozdziału Ewangelii Janowej. Tak jak już wspominałem w zeszłym tygodniu, jest to rozdział poświęcony de facto Eucharystii. I dzisiaj widzimy ludzi, którzy szukają Jezusa. Tak, i można powiedzieć, że nawet szukają Go z podziwu godną gorliwością, zaangażowaniem. Szukają Jezusa. Natomiast nie jest to to szukanie Jezusa, nie jest to to szukanie Boga, o które chodzi, które jest tak ważne w naszym życiu. Tak, bo to jest świetne zajęcie, nawet myślę najlepsze zajęcie, jakie można sobie wybrać na tym świecie. Szukać Boga. Oczywiście mówiłem też nieraz, że najlepszym zajęciem jest kochać, no ale właśnie to się jedno z drugim pokrywa. Szukamy Boga po to, by kochać, albo kiedy znajdujemy Boga, to znajdujemy miłość i zaczynamy kochać. Także te dwie rzeczy się jakoś ze sobą pokrywają, wręcz zazębiają. I właśnie ci ludzie szukają gorliwie Jezusa, ale Jezus zwraca im uwagę na to, że oni szukają Go nie dlatego, że zobaczyli znaki. Co to znaczy zobaczyć znaki? Bo można by powiedzieć, no jak to? No przecież widzieli, że Jezus rozmnożył chleby. No to widzieli znak. Nie, nie. Jeżeli stanie się w naszym życiu jakiś cud, Bóg uczyni w naszym życiu jakąś wspaniałą rzecz, nawet, nie wiem, uzdrowi nas cudownie, to to jeszcze nie znaczy, że to jest dla nas znak. Kiedy jakiś cud, jakaś nadzwyczajna ingerencja Boga w naszym życiu, kiedy jest znakiem? Wtedy, kiedy ona do nas przemawia w taki sposób, że rodzi się w nas wiara. Natomiast Pan Jezus zwraca uwagę właśnie tym ludziom, że oni szukają Go nie dlatego, że zobaczyli znaki, lecz że tymi chlebami najedli się dosyta. Czyli oni szukali Boga po to, żeby zawsze być najedzonym. Żeby nawet, ja bym podejrzewał, że może nawet po tym cudzie rozmnożenia chleba, oni sobie pomyśleli, że nie będą musieli już pracować. Mając takiego człowieka, takiego proroka przy sobie, przynajmniej póki on z nimi będzie, to będą mieli łatwe i przyjemne życie, no bo on będzie im zapewniał chleb do jedzenia. Tak, no i że w ogóle po prostu nie będą doświadczać głodu. Myślę, że wielu z tych ludzi, którzy tam szukali Jezusa i mu towarzyszyli i właśnie byli wtedy na tym pustkowiu, gdzie Jezus rozmnożył chleby, to byli ludzie, którzy pewnie nieraz rzeczywiście cierpieli głód. My tego w naszych tutaj realiach generalnie nie znamy, bo Jedzenia jest po prostu dużo, jest ono dostępne. Wtedy tak nie było. No więc ja nawet tym ludziom się nie dziwię i myślę, że Pan Jezus też, wypowiadając te słowa, nie chciał powiedzieć te słowa, że szukają Go dlatego, że jedli chleb dosyta, to nie, moim zdaniem nie chcę powiedzieć, że On się im dziwi, nie? Że tak jest. Natomiast chodzi o to i o tym Pan Jezus mówi, ja to słyszę w dzisiejszej Ewangelii, że są rzeczy ważniejsze niż to, że mamy pełen brzuch, że jesteśmy po prostu najedzeni zawsze, że nigdy nam nie brakuje jedzenia. Są rzeczy ważniejsze. I teraz, co jest tą rzeczą ważniejszą, co jest ważniejsze od tego? Ważniejszy jest pokarm, który pozostaje na życie wieczne. Co jest tym pokarmem, który pozostaje na życie wieczne? Nieraz już mówiłem, że dla mnie <clears throat> jedyną rzeczą wieczną na tym świecie jest miłość. I Pan Jezus po prostu zwraca tym ludziom uwagę na to, żeby oni szukali Go dla miłości, dla doświadczenia Jego miłości, po to, by tą miłością się karmić, a nie tylko chlebem po prostu. I żeby potem tę miłość dawać innym, żeby się nią dzielić. To jest właśnie pokarm wieczny. Wtedy człowiek karmi się pokarmem, który pozostaje na życie wieczne. Da go wam Syn Człowieczy, którego Ojciec Bóg oznaczył swoją pieczęcią. Czyli wiadomo, da go nam Jezus. I potem oni pytają, ci ludzie, co mamy czynić, aby spełniać dzieła Boże. I zauważmy, nie, że Jezus nie mówi tu o dobrych uczynkach. Nie mówi nawet o przestrzeganiu przykazań. Oni mówią, jakie dzieła, nie? Czyli w takim razie, co mamy zrobić, żeby zasłużyć na ten wieczny pokarm? W jaki sposób możemy sobie na ten wieczny pokarm w takim razie zasłużyć? Jakoś zainteresowali się widocznie tym wiecznym pokarmem, tym pokarmem na życie wieczne.
I Pan Jezus mówi, uwierzcie. Tak. Stańcie się wierzącymi, uwierzcie mi, uwierzcie we mnie, uwierzcie mi, czyli też zaufajcie mi, przyjmijcie moją naukę jako prawdę, zaufajcie temu, co mówię, czego nauczam, że to jest prawda i też zaufajcie mi, że ja was poprowadzę drogą właśnie do życia wiecznego, tą drogą życia wiecznego. Drogą, czyli de facto drogą miłości. Zaufajcie mi, zawierzcie mi, uczyńcie mnie właśnie swoim nauczycielem. Tak, jeżeli ja chodzę do jakiejś szkoły, słucham nauczyciela, poddaję się jego naukom, czerpię naukę od jakiegoś nauczyciela, to dzieje się to wyłącznie wtedy, kiedy ja mu wierzę. Kiedy wierzę w jego kompetencje, wierzę, że to, czego na przykład, nie wiem, no, uczyłem się kiedyś, nie, na kursie językowym języka włoskiego, no to wierzyłem, że pani, która nas uczyła tego języka, że ona uczy nas rzeczywiście języka włoskiego. No i potem się okazało, że faktycznie nauczyła nas włoskiego, no bo Włosi mnie rozumieli. Więc właśnie, nie, to jest ta nasza wiara. Wiara, która też od tego zaufania, zawierzenia prowadzi nas do relacji z Jezusem. Tak, do takiej bliskości z Nim, do przyjaźni z Nim, bo tym jest też wiara. Nie? Im dojrzalsza jest wiara, czyli im bardziej wiara się w nas jakoś zakorzenia, tym bardziej kimś żywym, bliskim jest dla nas Jezus. Tym bardziej jest właśnie taką osobą, takim kimś, z kim po prostu na co dzień żyjemy, jesteśmy. Wręcz powiedziałbym nawet w pewnym sensie po prostu z Nim rozmawiamy, wiemy, czego On pragnie. Tak, no jesteśmy w jakimś nieustannym też dialogu z Nim i tak dalej. No i przede wszystkim znajdujemy Go w otaczającej nas rzeczywistości, w naszym życiu.
Natomiast oczywiście nie chcę przez to powiedzieć, bo moim zdaniem też Pan Jezus nie chciał powiedzieć, że uczynki, czyli te dzieła polegające już nie tylko na wierze, ale też na konkretnych czynach, że one są bez znaczenia. Nie. Chodzi o to, że wiara, autentyczna wiara, jeżeli naprawdę uwierzyliśmy Jezusowi, to ta wiara owocuje w naszym życiu uczynkami, które są naśladowaniem Jezusa. Takimi Jezusowymi uczynkami, postępowaniem na wzór Pana Jezusa. To jest po prostu naturalna konsekwencja. Dlatego Pan Jezus tutaj nie mówi o uczynkach, bo one przyjdą wraz z wiarą. Także dla mnie ta dzisiejsza Ewangelia jest taką kolejną zachętą do tego, abym takim przypomnieniem, ponagleniem, abym jeszcze bardziej troszczył się, dbał o moją wiarę, czyli bliskość i relację z Jezusem. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.